Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem moi drodzy, witajcie w dzisiejszych kronikach weteranów i naszym dzisiejszym weteranem ponownie jest Sakius w swoim Mirage'u trzy C. No kurde, zobaczymy jak to pójdzie tym francuskim samolotem. Naprawdę ciekawie wygląda i jest strasznie mały przy reszcie. Jest naprawdę mały, więc raczej będzie coś imponującego. Sakius oczywiście też napisał, jakie wziął uzbrojenie. Tutaj ma trzy rodzaje, e, znaczy no, dwa rodzaje rakiet. E, z tego co pamiętam, ta rakieta ma mniejsze G, a tam te mają większe G. Ta chyba miała dziesięć, a te miały trzydzieści. Dodatkowo jest uzbrojony w dwa działka trzydziestomilimetrowe, więc no zobaczymy jak to pójdzie. To będzie szybka bitwa, bo wiadomo, bitwy odrzutowców są naprawdę szybkie. O, z, <laughs> z kokpitu jeszcze pokazuje, jak to pięknie wygląda. O, to, to jest fajne, że można tak zobaczyć kokpit. To jest naprawdę fajne. Moi drodzy, jeśli chcecie wy pokazać jakieś swoje unikalne maszyny, najlepsze akcje, dziwne sytuacje, czy też chcecie porad, no to wysyłajcie powtórki pod tego maila, podajcie swój nick, maszyny, które w tym wezmą udział. I oczywiście wysyłajcie to w formie pliku, nie linku. A dzisiaj zobaczymy, jak sobie poradzi Sakius w tym Mirage'u na bitwie o Maltę. Kurde, mapa włoska to jest strasznie mała mapa, jak na odrzutowca, ale dość tak przeciętnie na niej, ja nie, na nią rzuca, więc zobaczymy. Przede wszystkim kiedy rzuciło, no wszyscy kontra wszyscy. Tak to jest na tym poziomie. Ale zobaczymy już tutaj F G R dwa. F G R dwa, nie kojarzę tego jeta. Chyba szwedzki to jest. U, rakieta poleciała, jak dziwnie poleciała. Będzie pierwszy? Jest pierwszy trafiony, no oczywiście rakieta. W jakim opóźnienie to było? Tutaj widać radar też ma ładny zasięg, sto dwadzieścia stopni, e, jeśli chodzi o pole widzenia, dwadzieścia osiem kilometrów. Oczywiście to można jeszcze zwiększyć. U, Phantom, będzie z działek? Nie, troszeczkę nie. Ale tak, na tych poziomach to już rzadko się używa działka. Nie żeby w ogóle się nie używało, ale się po prostu rzadko używa, bo po prostu rakieta leci. No właśnie, puścił. Ale i tak dostał, o! To jest ciekawe. Mimo puszczenia flar to i tak dostał. No to dobrze wiedzieć, że jednak Mirage ma tak groźną rakietę i to była ta pośrodku, czyli ta lepsza. Nie, ta gorsza raczej. Tak, ta gorsza, czekajcie, ja tu sobie na szybko jeszcze tak na ściągawkę zerknę. Yy, tak, jedna rakieta ta gorsza, piętnaście G. Te dwie to są trzydzieści G. To nie dziesięć, piętnaście G. Ale aż dziwne. Aż naprawdę dziwne, że ta jedna rakieta z gorszym G i tak bezpośrednio trafiła. Może dlatego, że jest duża. No zobaczymy. O, teraz będzie atak na Super Sabra? Nie, jednak chyba.
Ale ile ten odrzutowiec leci? tysiąc sto sześćdziesiąt dwa prędkość wiatru i prawie tysiąc dwieście normalna prędkość. O, poleciała rakieta w Super Sabra i będzie kolejny zestrzelony. Trzy rakiety, trzy samoloty. No tak to wygląda na tych poziomach. Niestety. Za mało samolotów jeszcze ma flary. To teraz będzie wolowa-, wojowanie działkiem, zobaczymy. Ale z Miga jednak zrezygnował, a Mig chyba... Ale jak to długo zakręca, naprawdę. Strasznie długo zakręca. Wiadomo, leci bardzo szybko, ale... Też co jest ciekawe, są wyjątki, ale prawie nikt nie walczy na wysokość, mimo że na wysokości wiele odrzutowców jest dużo lepsze, tylko wszyscy jak najniżej ziemi. Ilu tu wrogów zostało? O piernicze, zostało dwóch wrogów, czyli po prostu trzy, ze, trzy rakiety, trzy zestrzelenia. To jest taka po prostu normalna bitwa odrzutowcem. To teraz co? Będzie polowanie na Miga dwadzieścia jeden, ale czy uda mu się dolecieć Sakiuzowi? Chyba im się wszystkim już rakiety pokończyły. No, było blisko, było blisko. Teraz trzeba uważać, by nie rąbnąć tym zie- w ziemię. Kurde, te działka tak dziwnie brzmią, minigany. Nie jestem przyzwyczajony do słuchania ich, dlatego. Prawie każdy, no Mirage akurat ma dwie trzydziestki, ale... Phantom... Eee, co tam jeszcze leciało? Starfighter, one mają akurat minigany. Chociaż nie no, Phantom nie do końca taki minigun, ale... Po prostu te działka tak z daleka dziwnie brzmią. Też zmieniali dźwięki, więc to inaczej brzmi. No i co? Wygląda na to, że bitwa jest już prawie skończona. Jedynie jeden typ został do znalezienia. Bombowiec? Nie, nie bombowiec, poprawka. Tu nie ma już prawie bombowców. Jedynie Francuzi mają je na dziewięć zero, ale na tym poziomie się nie trafiają. Te dwójeczka, o. Było do przewidzenia, że akurat mógł wziąć tę dwójkę jak zrzucony ładunek. Gościu ma przewalone, nie wiem, czy Sakius go w ogóle widzi. Bo powinien być tu... lecieć w górę. O, teraz dopiero zauważył. Z tę dwójką to można łatwo wygrać. Chyba że gościu jest doświadczony i ma wymaksowaną maszynę, to to co innego. O, może się uda? Może się uda prawie? Będzie do trafienie? Nie, już ta dwójka jest za daleko.
Chociaż... E, Mirage ma większą moc. To jest dziwne. To jest naprawdę dziwne, że te dwójka, mimo że jest tak wysoko, to nie daje rady. To chodzi mi bardziej drzewkowo, że jest wysoko, a Mirage i tak nad nią ma dużą przewagę. No i pięknie skoszona. Ale to jest kurde ciekawe, te dwójka będąc wyżej, yy, mając większą energię, została po prostu przez Sakusa dogoniona, ben, był pod nim i jeszcze ona uciekała w górę, no to Mirage go jeszcze dopadł. No, potężna maszyna, bardzo potężna. No i co, moi drodzy, taka krótka powtórka. Jedynie pokazuje to, że rakiety są strasznie yy, często używane na tych poziomach, są praktycznie najważniejszą bronią. No i że wiele odrzutowców troszeczkę nie ma szans. Głównie to tutaj było przykład z T dwa. I co mogę powiedzieć? Ciekawa bitwa. Yy, I moi drodzy, przypominam, chcecie wy pokazać swoją bitwę, wysyłajcie powtórki pod tego maila, podajcie swój nick, maszyny, które w tym wezmą udział, wyślijcie to oczywiście w formie pliku. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, na razie!